Cześć! Czy jesteś ciekawy, jakie zadanie przygotowałam dla Ciebie na dzisiaj? Zobaczmy, zapraszam!
Na dzisiaj przygotowałam dla Ciebie takie zadanie. W zeszycie w linie narysowano dwa równoległoboki i trójkąt w sposób pokazany na rysunku. Odległości między sąsiednimi liniami są jednakowe. Podstawy wszystkich figur mają taką samą długość. Pole równoległoboku P jest równe 4. Czy pole równoległoboku R jest równe 8? Jak to możemy wyliczyć? Zobacz, skoro wiemy, że podstawy są takie same, no to możemy napisać, że podstawa wszędzie równa jest A. I jeżeli wiemy, że odległości między liniami są identyczne, to możemy napisać, że tu mamy H, ta odległość będzie równa 2h i ta odległość, ta wysokość też równa się 2h. To są wszystko wysokości w naszych figurach. Skoro wiemy, że pole równoległoboku P jest równe 4, to możemy napisać, że A razy H równa się 4. Więc jak obliczymy pole równoległoboku R? Podstawa razy wysokość, czyli pole R równa się A razy 2H, czyli to się równa 2AH. Skoro wiemy, że A razy H równa się 4, to mamy 2 razy 4, czyli mamy 8. Więc pole równoległoboku R faktycznie jest równe 8, zdanie jest prawdziwe. A czy pole trójkąta S jest równe 4? Zobaczmy, jakim wzorem liczymy pole trójkąta. Pole trójkąta S równa się A razy H przez 2. Nasza podstawa to jest A, nasza wysokość ma długość 2H przez 2. Dwójki się pięknie skracają, czyli mamy A razy H, a widzimy, że A razy H równa się 4, czyli faktycznie pole trójkąta S równa się 4. A takim zadaniem zajmiemy się już jutro. Listewkę o długości 50 cm planowano pociąć na równe części. Iwona zaproponowała podział na kawałki po 5 cm i zaznaczyła na listewce czerwonym kolorem linię cięcia. Agata chciała podzielić tą samą listewkę na części po 2 cm i linię cięcia zaznaczyła na zielono. Ile razy linia czerwona pokrywała się z linią zieloną? Jak myślisz, jaka jest prawidłowa odpowiedź? Napisz ją proszę w komentarzu pod tym filmem, a zajmiemy się tym zadaniem już jutro.
A rozwiązanie tego zadania czeka na Ciebie już jutro, jak zawsze o godzinie 7:05. Pa, do jutra!